Halo, halo, halo.
Dlaczego nie można programować w Boże Narodzenie?
Bo wtedy Bóg się rodzi. Słyszałem.
No nie.
<laughs> Nie możesz pokonać króla sucharów.
To nie. No ale warto, warto było spróbować.
<laughs>
Chciałem Cię zapytać o jakieś wskazówki dla nas studentów. To są dane, które my musimy podać uczelni, żebyśmy mogli studiować, ale czy możemy zrobić coś jeszcze w kierunku ochrony własnych danych, które ta uczelnia przechowuje?
Co, przychodzą mi do głowy marsze protestacyjne.
And I built a bartending robot with like DC motors and silicone tubing. And of course it was Alexa enabled. So I could just say, "Alexa, make me a Negroni." <laughs> And it would pump alcohol out of 5 different bottles into a single glass.
A jeśli ktoś zostawi gwiazdkę na jednym z moich repozytoriów na GitHubie, na moim koncie prywatnym, to mój sokół zaczyna świecić i z głośnika leci dźwięk R2-D2, który tam coś sobie piszczy. Są takie momenty, mam takie repozytorium o nazwie Podlaski Git i to repozytorium jest całkiem popularne i od czasu do czasu ktoś rzuca je na jakąś grupę i ja już wtedy wiem, że ktoś rzucił na grupę, bo mój sokół zaczyna świrować po prostu, za chwilę są jakieś powiadomienia. A moja żona bardzo to lubi, szczególnie jak zostaje czasami sama w domu i nagle sokół zaczyna coś tam <laughs> piszczeć, nie? Więc.
When I start work on a new map, I run a playtest every day at the office. And it's pretty cool because we can just start a playtest and we email everyone and say like, hey guys, join my server. Let's do a quick round here.
Jeżeli ktoś, kto zajmuje się security, twierdzi, że nigdy niczego nie zhakował, to znaczy, że jeszcze się nie przedawniło i nie chce się przyznać. Myślę, że wszystkie osoby, które znam, które faktycznie zawodowo zajmują się tym bezpieczeństwem, mają gdzieś tam za pazuchą jakieś epizody, które mogłyby prokuraturę interesować. Nawet te osoby, które dzisiaj są na bardzo eksponowanych stanowiskach, może właśnie dlatego się nie przyznają.
No już ruszyłem pieszo i się zgubiłem po drodze. Ciekawe jest to, że szedłem, ale wiedziałem, że kierunek jest słuszny, tylko że droga jest nie ta. No i zgubiłem się w tym buszu, no ale w pewnym momencie poczułem już po jakimś czasie jakieś odgłosy ludzi. No i w pewnym momencie, uwaga, uwaga, nie zmyślam, z buszu wyszła do mnie dziewczynka w czerwonej czapeczce z koszyczkiem i powiedziała, że idzie do chorej babci. Słuchaj, nie żartuję. Więc mi szczena opadła i teraz tak, jak tu dziewczynie powiedzieć, że ona mi przypomina czerwonego kaptura? Nie da się. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy na drugiej stronie świata.
Pandemiczny goncia. Stop! Śpiewałem.